W kolejnym odcinku naszego podcastu Powracamy po swoich. Witamy ponownie pana profesora Krzysztofa Szwagrzyka. Dzień dobry, szczęść Boże, panie profesorze.
Szczęść Boże, dzień dobry, witam.
Rozpoczęliśmy tę serię z panem profesorem dwoma odcinkami i po zakończeniu, można powiedzieć, pierwszego sezonu wracamy do rozmów zgodnie z zapowiedzią, że w różnych tematach będziemy wracać. Do naszego takiego podcastowego studia zaprosiłem pana profesora, żeby porozmawiać o wydarzeniach sprzed 77 lat. We wrześniu 1946 roku funkcjonariusze Urzędu Bezpieczeństwa i funkcjonariusze NKWD doprowadzili do zamordowania, w zasadzie zamordowali, można powiedzieć, około setki czy ponad setkę żołnierzy kapitana Henryka Flamego Bartka w ramach operacji Lawina. Mija 77 lat od tamtych wydarzeń. Chciałbym, żebyśmy wrócili i opowiedzieli naszym widzom i słuchaczom, jak to było, co wydarzyło się w tego września 1946 roku.
Operacja Lawina. Operacja, która doprowadziła do likwidacji 95 ludzi, partyzantów z oddziału Narodowych Sił Zbrojnych Henryka Flamego, pseudonim Bartek, jest akcją stosunkowo mało znaną. Jest wydarzeniem niezwykle dramatycznym, o którym się stosunkowo niewiele mówi. Tymczasem był to drugi po obławie augustowskiej największy zbiorowy mord dokonany przez komunistów w Polsce po 1944 roku. Jak do niego doszło? W ramach podziemia antykomunistycznego w Polsce po wojnie istniało pewne zgrupowanie, bardzo silne zgrupowanie, liczące w szczytowym okresie nawet 350 partyzantów. Zgrupowanie podległe pod Narodowe Siły Zbrojne, a dowodzone przez kapitana Henryka Flamego, pseudonim Bartek, operujące, działające na terenie Podbeskidzia. To był teren, z którego pochodzili partyzanci. To był teren, który doskonale znali. To był teren, którego bronili przed komunistami. Teren górzysty, teren dobry do prowadzenia działań partyzanckich, jednocześnie teren trudny dla władz bezpieczeństwa do tego, żeby doprowadzić do likwidacji tego oddziału. I oto latem 1946 roku w Ministerstwie Bezpieczeństwa Publicznego w Warszawie Podjęto decyzję, żeby ten oddział zlikwidować nie jak dotychczas, w tradycyjny sposób, to znaczy poprzez masowe akcje z użyciem wojska KBW, Urzędu Bezpieczeństwa, akcje zakrojone na dużą skalę, polegające na tym, że pacyfikuje się dany teren, szuka się partyzantów, likwiduje się ich, tylko że użyje się do akcji likwidacyjnych agentów. Agentów, którzy będą mogli przeprowadzić wyjątkową operację. Nie mamy żadnych wątpliwości, że ta operacja nie mogłaby się odbyć, nie mogłaby przede wszystkim zostać zaplanowana i zrealizowana inaczej niż tylko z udziałem oficerów sowieckich służb specjalnych. W realiach 1946 roku bezpieka w Polsce nie była zdolna do przeprowadzenia takich działań. Za to uczestniczyła w realizacji tego przedsięwzięcia, a więc akcji likwidacyjnej polskich partyzantów.
Chciałbym zapytać pana profesora, dlaczego? To znaczy, dlaczego w Warszawie zapada ta decyzja? Przecież oni nie operowali w Warszawie. Dlaczego przygotowano tak wielkie rozpracowanie operacji Lawina? Dlaczego trzeba było sięgać po tak wielkie siły i środki i pomysłowość, taką makabryczną, zbrodniczą pomysłowość, żeby rozbić oddział kapitana Henryka Flamego? Czy aż tak bardzo, mówiąc kolokwialnie, zaszli za skórę bezpiece?
Chciałbym znać odpowiedzi na te pytania, ale nie potrafię dzisiaj powiedzieć, dlaczego taką operację, ogromną operację, wymagającą nieprawdopodobnego wysiłku organizacyjnego, przeprowadzono wobec tego właśnie oddziału, kapitana Henryka Flamego pseudonim Bartek. Dlaczego takiej operacji nie zrobiono wobec innych oddziałów? Dlaczego nie zrobiono tak wobec oddziałów chociażby Zapory, Łupaszki, Ognia? Dlaczego wybrano oddział NSZ-u kapitana Henryka Flamego pseudonim Bartek? I nie potrafię na to pytanie odpowiedzieć. Być może kiedyś, w innych już czasach, a będzie możliwość dotarcia do materiałów, których moim zdaniem nie ma w Polsce. One się znajdują gdzieś na terenie Federacji Rosyjskiej, w którymś z archiwów. I dopiero tam będziemy mogli odpowiedzieć sobie na to pytanie i inne. I tam zobaczyć dokumenty, które pokazują, dlaczego do tej operacji doszło, kto osobowo doprowadził do organizacji tej operacji, ale także myślę, znając metody działania sowieckich służb specjalnych, dokumenty, być może także fotografie, może szkice, które w sposób bardzo precyzyjny udokumentowały ten mord. Ale to kwestia czasu, którego nie jestem w stanie nawet określić.
I rozpracowanie polegało na tym, żeby wprowadzić do oddziału kogoś, kto przekona dowódcę do tego, że należy żołnierzy ewakuować na zachód, że już tutaj dla nich skończyły się czasy, w których mogą bezpiecznie operować.
Zrobiono to w bardzo przebiegły i inteligentny sposób. Wprowadzono dwóch agentów, a jednym z nich był Henryk Wędrowski, drugi Czesław Krupowiec. Obaj mieli udawać przedstawicieli od generała Andersa. Działo się to w tym samym czasie, kiedy poprzez rozkazy wydawane w centrali ministerstwa, ale także na poziomie lokalnym w siedzibie Urzędu Bezpieczeństwa Wojewódzkiego w Katowicach, teren był masowo przeczesywany przez jednostki wojskowe, KBW i urzędy bezpieczeństwa. Chodziło o to, żeby dowódca uwierzył, po pierwsze, że ci wysłannicy są prawdziwymi, autentycznymi przedstawicielami generała Andersa. Po drugie, żeby wykazać, że to zagrożenie do pozostania w terenie i prowadzenia walki jest ogromne i niesie ryzyko likwidacji oddziału, bo tych działań aparatu bezpieczeństwa w terenie było bardzo dużo. Pojawienie się tych dwóch agentów miało stanowić coś w rodzaju wybawienia, ratunku dla tego oddziału i dla dowódcy. Dowódca początkowo nieufny, z czasem uwierzył, że są to autentyczni przedstawiciele. Głównie mówimy tutaj o Henryku Wędrowskim, bo ta jego rola była najważniejsza. Doprowadzono do sytuacji, kiedy dowódca zgodził się na to, żeby oddział został przerzucony na zachód w kilku różnych transportach, żeby uzyskać zaufanie dowódcy, żeby on uwierzył, że wysyła ludzi na zachód, przeprowadzono nawet specjalną akcję. Oto wzięto kilku ludzi, przewieziono ich ciężarówką na Dolny Śląsk, w okolice Jeleniej Góry. Pokazano im Że oto mamy pełne, doskonale przygotowane do przerzutu struktury, które są w stanie doprowadzić do tego, że przerzucamy ludzi na zachód, nie będąc przy tym nękanymi przez służbę bezpieczeństwa. Partyzanci, którzy brali udział w tej akcji, nieświadomi, że byli zmanipulowani od początku, po powrocie do obozu taką właśnie pozytywną informację przekazali także swojemu dowódcy. Można przejechać na zachód, byliśmy, widzieliśmy, przeżyliśmy. Dowódca zgodził się na to, że nie cały oddział wyjedzie jednocześnie. Zgodził się na to, że wyjadą trzy, w konsekwencji miały wyjechać nawet cztery transporty, ale do tego nie doszło. Wyjechały trzy transporty. I trzeba od razu powiedzieć, że ta akcja, ta misterna, koronkowa operacja, którą uwierzył dowódca, była momentem wątpliwości u niektórych partyzantów. Ten najważniejszy, podkomendnych Bartka, ten najważniejszy to Antoni Biegun-Sztubak, dowódca jednego z pododdziałów, który mówił, że to jest prowokacja, że nie można ufać tym wysłannikom.
Podkomendnych Bartka.
On nie zgodził się, żeby jego pododdział wyjechał. Wielu ludzi wyjechało, ale wielu też pozostało. Tak naprawdę do końca, do ostatniej chwili, kiedy przyjeżdżały w umówione miejsca samochody, działy się wyjątkowe sytuacje. Były szczególne zdarzenia polegające na tym, że w ostatniej chwili ci, którzy byli już na samochodach, czasem z nich zeskakiwali. Ale też były sytuacje, kiedy w ostatniej chwili ci, którzy nie mieli jechać w transportach, uznawali, że to jest szansa na ratunek i wyjazd na zachód i wskakiwali na te samochody. Ostatecznie trzeba powiedzieć, że we wrześniu 1946 roku w trzech transportach wyjechało nie na zachód, ale na miejsca likwidacji 95 ludzi. Pierwszy transport odbył się w granicach 7 września 1946 roku. Drugi tydzień później, trzeci w ostatnią sobotę września 1946 roku. Przez kilkadziesiąt długich lat o tym mordzie nie wiedziało wiele osób. To była tajemnica tak naprawdę znana tylko członkom oddziału, tym, którzy przeżyli, rodzinom tych ludzi, ale społeczeństwo o tym mordzie nie miało żadnej wiedzy. Ta sytuacja zmieniła się i pierwsze światło na ten mord tak naprawdę rzucił Ubek. Człowiek, który brał udział w akcji likwidacyjnej o nazwisku Jan Fryderyk Zieliński, który czytając pewien artykuł w lokalnej śląskiej prasie w 1990 roku, zgłosił się do redakcji, mówiąc, że ja mam wiedzę na ten temat i brałem w tym udział. Wydaje się wręcz nieprawdopodobne, biorąc pod uwagę, jakie stanowisko niechętne do tego, żeby się dzielić jakąkolwiek swoją wiedzą zajmowali funkcjonariusze Urzędu Bezpieczeństwa w Polsce, a ten na tle tego zbiorowego milczenia przychodzi z takimi informacjami i chce mówić o własnym udziale. To on opisał między innymi to pierwsze miejsce. To dzięki jego relacji wiemy, jak do tego mordu w tym pierwszym miejscu doszło. I oto Ubek Zieliński mówi tak. Transporty, dwa w postaci dwóch ciężarówek, przyjechały na miejsce, gdzie byliśmy już. My, funkcjonariusze Urzędu Bezpieczeństwa, ci z Warszawy i z Katowic. I byli także, jak mówi Zieliński, Sowieci w liczbie 40. Mówił, gdzie byli zakwaterowani. Mówił, jak okrążyli taki mały pałacyk położony na wzgórzu na terenie Opolszczyzny. Mówił, jak przyjechali partyzanci i zajęli miejsca w tym pałacyku do spania. Mówił także, jak wcześniej wskazano im miejsce, gdzie przygotowano dla nich kolację. To Ubek Zieliński mówił, że partyzanci nie mieli świadomości, że wódka, która pojawiła się na stole, była wcześniej zatruta poprzez wstrzyknięcie do środka przez lekarza Urzędu Bezpieczeństwa, który był z tą grupą, i potem ten alkohol spowodował, że ci ludzie nie byli zdolni do skutecznej obrony.
Wstrzyknięto jakiś środek nasenny, rozumiem.
Wstrzyknięto środek nasenny i to zrobił lekarz Urzędu Bezpieczeństwa o nazwisku Iwański, który wyjechał potem z Polski.
Powiedział także Zieliński, że nad ranem, w pewnym momencie, jeden z funkcjonariuszy resortu podszedł skrycie do wartownika, który był na schodach tego pałacu, który go zasztyletował. Opowiedział o tym, jak wrzucono granat. Granat dzisiaj już wiemy ogłuszający, nie taki, który miał ich zlikwidować, który miał doprowadzić do ich osłabienia. Wrzucono granat i następnie przystąpiono do akcji. Wywiązała się jednak strzelanina. Ci partyzanci, mimo że otumanieni alkoholem i tym środkiem nasennym, mimo wszystko prowadzili walkę. Ale ta walka była skazana na niepowodzenie. To Zieliński mówił dalej. Wszystkich rozebraliśmy do naga. Wszystkich sprowadzono nad przygotowany wcześniej dół i każdemu strzelono w potylicę. Jak się zapełnił dół, to następną grupę sprowadzono do innego dołu, który był wykopany w takiej przypałacowej altanie. I powiedział jeszcze coś niezwykłego. Powiedział także, że kiedy zapełniły się doły, to na nagie zwłoki zabitych partyzantów wrzucono nieśmiertelniki. On nie określił, jakiej armii, ale powiedział, że nieśmiertelniki były w liczbie, która zgadzała się z liczbą ciał w tym dole. I tu trzeba powiedzieć, że lokalizacja tego pałacyku to jest zaledwie kilka kilometrów od wielkiego obozu jenieckiego w Łambinowicach, gdzie byli przedstawiciele wielu armii. I teraz ci, którzy mordowali, nie tylko, że w sposób perfekcyjny dokonali tego mordu, ale też zadbali o to, żeby zamaskować to miejsce, bo oto przecież w dole śmierci mamy nagie zwłoki. Jeżeli ktokolwiek, sądzę, że taki był tok rozumowania tych, którzy tego mordu dokonali, potem tego miejsca maskowali, znajdzie kiedyś te szczątki, to pójdzie błędnym tropem, bo uzna, że przecież nieśmiertelniki mówią, z kim mamy do czynienia. I nikt nigdy nie pomyślałby i nie pomyśli o partyzantach zlikwidowanych tutaj przez Urząd Bezpieczeństwa, tylko o jakichś ofiarach obozu i ofiarach niemieckich.
Mówimy o trzech miejscach, mówimy o trzech zbrodniach. O pierwszej pan profesor opowiedział, dwie następne miały taki charakter też równie makabryczny albo i bardziej makabryczny, bo doszło nie tyle do rozstrzelania, co do wysadzenia w powietrze. To historia niezwykła, taka w cudzysłowie, to dużym cudzysłowie niezwykła.
Drugie miejsce znajduje się około 20 km od dawnego pałacyku Scharfenberg, bo to jest to pierwsze miejsce znajdujące się w pobliżu miejscowości Malerzowice Wielkie w powiecie nyskim. I również w powiecie nyskim leży miejscowość Stary Grodków, a tam dawne poniemieckie lotnisko. Na tym lotnisku było szereg hangarów i było bardzo wiele baraków. Baraków, które wykorzystywane w czasie wojny, potem w 1946 roku posłużyły do tego, żeby tam umiejscowić przynajmniej jeden z baraków do tego wybrany, partyzantów, których przywieziono wieczorem z drugiej grupy, umieszczono ich w tym baraku. Tam również wiemy, że podano im kolację. Możemy zakładać, że i tam zastosowano środki nasenne, takie jak te w Scharfenbergu. Partyzanci udali się na spoczynek, wierząc w to, że następna noc już to będzie ta, którą spędzą na zachodzie Europy u generała Andersa. Nikt z nich nie obudził się, bowiem nad ranem wysadzono ich w powietrze. Od Zielińskiego, tego samego Zielińskiego, który opisał akcję w Scharfenbergu. Wiemy, że pod częścią baraku, tam gdzie mieli spać, umieszczono 7 min. Te miny połączone były ze sobą kablem elektrycznym. On je widział, on to opisał. I dziś wiemy, że mówił prawdę. Ci ludzie zostali wysadzeni w powietrze. Potem nastąpił trzeci mord. Nie wiemy, dlaczego nie dokonano go gdzieś na tamtym terenie powiatu nyskiego, tylko działo się to w miejscu oddalonym o ponad 80 km na terenie powiatu Strzelce Opolskie, na granicy województwa opolskiego dzisiejszego i województwa śląskiego, miejscowość Barut i na lokalnej Polanie Śmierci. Początkowy scenariusz jest dokładnie taki sam. Przyjeżdżają partyzanci, umieszczani są w wolno stojącej jakiejś posiadłości, tak naprawdę w leśniczówce.
Tam jest kolacja, tam jest poczęstunek i potem następuje nad ranem atak. Ci ludzie są zaatakowani, rozbrojeni i zostali umieszczeni w wolno stojącym budynku gospodarczym. Są sprzeczne informacje, że to baraniarnia, czy była to obora, ale w każdym razie budynek, gdzie trzymano zwierzęta. Ten budynek był zaminowany. Wiemy o kilku minach, które zostały tam zamontowane i tych ludzi wysadzono w powietrze. Trzeba dodać, że w każdym z tych miejsc wcześniej partyzanci, którzy przyjeżdżali, spotykali się czy byli przyjmowani przez rzekomych partyzantów lokalnych. Tak naprawdę funkcjonariuszy Urzędu Bezpieczeństwa, którzy przebierali się za partyzantów Narodowych Sił Zbrojnych, wymieniali ze sobą hasła, rozmawiali ze sobą jak z swoimi druhami walki, również partyzantami. Przyjmowani byli kolacją, a potem ten przebieg za każdym razem był bardzo dramatyczny i już został przeze mnie opisany. Przez bardzo wiele lat nie było żadnych innych informacji o miejscach likwidacji, jak tylko to, że doszło do takiej likwidacji i że tym miejscem jest Barut. To Barut i Polana Śmierci była ciągle wymieniana w różnego rodzaju publikacjach, w audycjach radiowych, w programach telewizyjnych jako miejsce likwidacji. Dzisiaj już wiemy, że to miejsce trzecie w kolejności, a te dwa pierwsze to Scharfenberg i Stary Grodków na Opolszczyźnie. I dzisiaj, po już mogę powiedzieć 11 latach poszukiwań czynionych w ramach Instytutu Pamięci Narodowej przez naszych pracowników i zaprzyjaźnionych specjalistów, możemy powiedzieć, że odnaleźliśmy szczątki zamordowanych. Około 30 w Scharfenbergów, gdzie odnaleźliśmy ich w dole śmierci, tak naprawdę w szambie pałacowym, bo tam były te szczątki umieszczone. Znaleźliśmy około 30 zamordowanych, wysadzonych w powietrze na terenie lotniska w Starym Grodkowie.
I wciąż szukamy. Od lat szukamy. Na razie bezskutecznie. Na terenie nie tylko Polany Śmierci, ale też lasów okalających Polanę Śmierci w pobliżu Barutu. I tej grupy dotychczas nie odnaleźliśmy.
Panie profesorze, dzisiaj jest wrzesień 2023 roku. W którym miejscu, jeżeli chodzi o badania, w którym miejscu, jeżeli chodzi o poszukiwania ich szczątków, jesteśmy?
Dziś w 77. rocznicę dokonania tego nieprawdopodobnego masowego mordu przez komunistów. Po kilkudziesięciu latach zupełnego milczenia i społecznej niewiedzy o tym mordzie. Po kilkunastu latach poszukiwań, ekshumacji, badań, możemy powiedzieć, że dokonane zostało wszystko, co jest w mocy państwa polskiego, żeby odnaleźć ofiary, odnaleźć partyzantów zamordowanych w wyniku operacji Lawina we wrześniu 1946 roku. Odnaleźliśmy szczątki ponad 60 z nich. Zidentyfikowaliśmy już blisko 10 partyzantów z maleńkich kosteczek. Tych z szamba w Scharfenbergu, tych zniszczonych wybuchami min w Starym Grodkowie. Ale przywracamy imiona i nazwiska kolejnym partyzantom. Tym, którzy przed laty zginęli i wydawało się, że nie ma siły, która by spowodowała, że kiedykolwiek będą odnalezieni. Tym bardziej, że będą zidentyfikowani. Imiona, nazwiska, pseudonimy i kolejne twarze. Ten proces będzie trwał do momentu, aż odnajdziemy wszystkich. I niech ta opowieść zakończy się może przypomnieniem tego, co się stało z dowódcą. Dowódca został potraktowany w sposób szczególny przez oprawców. Oni nie przewidzieli dla niego kary śmierci. Oni go pozostawili w terenie. On nie wyjechał, wiedząc, że nie ma informacji zwrotnej, że tam ci ludzie są już bezpieczni na zachodzie.
Ujawnił się, pozwolono mu na to w 1947 roku. A on żył w warunkach, w których nie sposób było żyć. Na co dzień pytany przez rodziny. Gdzie są nasi bliscy? Gdzie są twoi podkomendni? Jak to się stało, że ich nie ma? Ich szeregowych, zwykłych, naszych, a ty przeżyłeś. Z tym piętnem człowieka, wokół którego ubecy wytworzyli tą nieprawdopodobną atmosferę. Człowieka, który zamiast chwały i zaszczytów spotkał się z podejrzeniami, że ponosi jakąś odpowiedzialność za to, co się stało. Człowieka, o którym wiemy, że jechał tam do Barutu i był w lesie, z którego wrócił poruszony i powiedział, że gdzieś tu leżą moi chłopcy. Człowieka, który nie był w stanie funkcjonować w tamtej rzeczywistości, ostatecznie zabito. Zabił go milicjant strzałem w plecy, wiedząc, kim jest. I myślę, chociaż może zabrzmieć to strasznie, że ta śmierć była dla niego wybawieniem. Nie sposób żyć z taką odpowiedzialnością. Nie sposób żyć ze świadomością, że moja decyzja, mimo że przecież ja nie miałem wiedzy o tym, że jest to fragment strasznej operacji zaplanowanej w siedzibie Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego. Ale ta odpowiedzialność jest moja jako dowódcy i nikt mnie z tej odpowiedzialności za śmierć moich podkomendnych nie może zwolnić.